Słyszeliście o tym, że weganie zjadają awokado, przez które wycina się lasy deszczowe? Albo że zjadają soję, przez którą wycina się lasy deszczowe? Albo że piją olej palmowy hektolitrami, przez co orangutany nie mają gdzie żyć? Albo że weganie wolą kupować sprowadzanego z Kuala Lumpur ananasa zamiast zjeść kawałek schabowego z naszej rodzimej świnki, wesoło spędzającej czas w rodzimym gospodarstwie pana Zbyszka z małej podlaskiej wsi? Albo ogólnie, czy słyszeliście o tym, że weganie nie będą zadowoleni, bo ich dieta podgrzewa klimat mocniej niż myślano? No cóż, z wszystkich wymienionych tutaj rzeczy najbliższy prawdy w moim <laughs> przypadku jest to, że jestem niezadowolony. Ale nie dlatego, że dieta roślinna jest nieekologiczna, ale dlatego, że często spotykam się z tymi dyrdymałami. No ale taka już jest moja praca. Z drugiej strony właśnie dlatego, że jest to powszechne, postanowiłem kilka słów o tym powiedzieć, by z jednej strony rozwiać pewne wątpliwości na temat tego, jakie są konsekwencje naszych różnych wyborów kulinarnych, a z drugiej strony, by wesprzeć wszystkie wege osoby i by przy kolejnej konfrontacji z tego typu zarzutami mogły po prostu wysłać ten film. Więc jeśli jesteś osobą, której to nagranie zostało przesłane, w odpowiedzi na jakąś twoją wypowiedź, to miło cię widzieć. Mam nadzieję, że obejrzysz ten film z przyjemnością i zaciekawieniem. Do nagrania tego materiału zachęciła mnie jedna osoba z mojego serwera na Discordzie, na którym oczywiście wszystkich Was zapraszam, a która przesłała mi takiego mema, w którym możemy przeczytać. Weganie po tym, jak odmawiają zakupu lokalnie pozyskiwanego mięsa z rodzimej farmy, a zamiast tego jedzą quinoa uprawianą tysiące mil stąd przez słabo opłacanych robotników wysyłaną na paliwożernych samolotach do sklepu należącego do Jeffa Bezosa. I tak, wiem, że jest to mem, pewna hiperbola, więc powinno się go traktować z przymrużeniem oka, ale musimy pamiętać, że wyśmiewanie niektórych kwestii, jak na przykład tutaj weganizmu w kontekście prośrodowiskowym, także w formie zabawnych grafik, wpływa na ich postrzeganie przez wielu ludzi, którzy tych treści nie będą chcieli zweryfikować, a jedynie zależeć będzie im na tym, by poczuć się lepiej z tym, że nic ze swoimi przyzwyczajeniami nie muszą robić. No i jest to też kwestia tego, że te zarzuty do weganizmu pojawiają się nie tylko w takich memach, ale też w komentarzach i dyskusjach, niemal za każdym razem, gdy pojawi się ta kwestia. A ostatecznie są to przecież tematy ważne, bo mowa m.in. o środowisku czy warunkach pracy wielu osób, więc warto mieć jak najlepsze pojęcie na ten temat. Skupię się dzisiaj na trzech kwestiach inspirowanych tym właśnie memem, czyli numer 1, powiemy sobie o małych, rodzinnych gospodarstwach w Polsce. Numer 2, pochylimy się nad tym, jak szkodliwy jest transport w kontrze do typu produktu, który chcemy konsumować. I numer 3, zastanowimy się nad warunkami pracy osób zaangażowanych w powstawanie różnych rodzajów pożywienia. Zacznijmy od tych gospodarstw i jeśli kiedykolwiek zajmowaliście się aktywizmem prozwierzęcym, to z pewnością w rozmowach z innymi ludźmi usłyszeliście ten argument. Ja biorę jajka od cioci ze wsi, albo ja biorę mięso wyłącznie od zaprzyjaźnionego rolnika. I jak najbardziej zdaję sobie sprawę, że jeśli jesz mięso i inne produkty odzwierzęce, a masz okazję i środki, by wybrać, to najczęściej wybierzesz te, które nie pochodzą z ferm przemysłowych. Ale problem jednak jest taki, że zdecydowana większość mięsa, mleka i jajek w Polsce z takich ferm pochodzi. I na przykład, gdy mówimy o kurczakach hodowanych na mięso, która to hodowla jest jedną z najgorszych, najbardziej przepełnionych cierpieniem zwierząt i przede wszystkim liczbą zabitych ptaków w Polsce, to prawie 98% z wszystkich hodowanych u nas kur na mięso znajduje się na takich fermach. A trzeba pamiętać, że rocznie zabija się ich około 1 100 000 000 tylko w naszym kraju. W przypadku kur niosek nadal większość z nich to kury hodowane w klatkach, w fatalnych warunkach. A trzeba pamiętać, że inne formy hodowli, jak na przykład ściółkowa czy wolnowybiegowa, też niewiele mają wspólnego z naszymi sielankowymi wyobrażeniami na temat rodzimych gospodarstw. A gdy przypomnimy sobie ten zarzut, weganie odmawiają zakupu lokalnie pozyskiwanego mięsa z rodzinnych gospodarstw, to chciałbym przypomnieć, że mało kto kupuje lokalnie pozyskiwane mięso, bo na przykład jak można przeczytać w rządowych sprawozdaniach statystycznych, dzisiaj w sklepach można kupić praktycznie każdy rodzaj mięsa w dowolnych ilościach. To też domowe świniobicia, poza niektórymi regionami, należą już raczej do rzadkości. Trzymanie pojedynczych sztuk trzody jest niezbyt opłacalne. Coraz też mniej ludzi potrafi dokonać świniobicia we właściwy sposób. Współczesny chów trzody chlewnej prowadzi się głównie w dużych gospodarstwach wysokotowarowych. Ogólnie, co chciałbym, żeby można było wynieść z tego pierwszego punktu, to fakt, że bardzo często przedstawia się weganizm czy dietę roślinną jako coś bardzo elitarnego. Coś, na co mogą sobie pozwolić tylko uprzywilejowane jednostki z dużych miast. Co oczywiście nie jest prawdą, ale może zostawmy ten temat na inne nagranie, bo jest to kompleksowe zagadnienie, które przydałoby się omówić w szczegółach. Wracając jednak do tematu, to nawet w samym memie jest to zasugerowane, że zamiast lokalnie i rodzinnie, to lepiej jakąś fikuśną kinuę sprowadzać. Otóż sęk w tym, że współcześnie, jak już wspomnieliśmy, biorąc pod uwagę statystyki, to właśnie dostęp do tych mitycznych rodzinnych gospodarstw jest czymś jedynie dla wybranych, czymś bardzo ekskluzywnym, do czego nawet wiele osób na wsiach nie ma dostępu, bo czasem łatwiej i taniej jest kupić im te produkty w Biedronce i mieć spokój. Nie mówiąc już nawet o miastach, gdzie oczywiście mamy te różne targi i ryneczki, ale ponownie nie każdy ma czas, nie każdy ma pieniądze. No i przeważnie nie mamy żadnej gwarancji, że sprzedawane tam produkty pochodzą z miejsc, z których myślimy, że pochodzą.
No i ostatecznie zostaje jeszcze kwestia popytu i podaży. Bo oczywistym faktem jest to, że rodzinne gospodarstwa, w których jest kilkanaście zwierząt, popytu nie są w stanie zaspokoić. No chyba że mówimy o sytuacji, w której wszyscy w Polsce jedzą tylko po kawałku mięsa w święto raz na rok. No ale w zasadzie jest to już o krok od w pełni wegańskiej Polski, więc po co kombinować i <laughs> męczyć zwierzęta. Drugi argument jest bardzo popularny. Mówi bowiem o tym, że w kwestii środowiskowej ważniejsze jest to, skąd produkt pochodzi, a nie o jakim produkcie mówimy. I w tym kontekście wiele osób zwraca uwagę, że lepiej jeść mięso i pić mleko z lokalnych hodowli, niż jeść roślinnie, z czego część produktów będzie z zagranicy. No i ogólnie jest to mocno nietrafiony argument. Po pierwsze, oczywiście dlatego, i w sumie jest to smutne, że trzeba to za każdym razem przypominać, że większość produktów zarówno odzwierzęcych, jak i roślinnych spożywają osoby, które jedzą mięso, bo jest ich po prostu póki co więcej. Więc jeśli mówimy o awokado czy oleju palmowym, no to nie weganie tutaj stanowią problem. Póki co. Po drugie, jest to o tyle ciekawe, bo wydaje mi się, że raczej nie jest to intuicyjne i nie jest to wiedza powszechna. W kontekście środowiskowym statystycznie dużo większe znaczenie ma to, o jakim produkcie mówimy, czy roślinnym, czy odzwierzęcym, niż to, skąd on do nas dotarł. Obojętnie czy mowa o kilogramach produktów, kilokaloriach czy gramach białka. We wszystkich tych parametrach produkty odzwierzęce mają kilkukrotnie, a czasem nawet kilkunastokrotnie większy ślad węglowy niż produkty roślinne. W przypadku większości żywności, a zwłaszcza w przypadku tych najmniej ekologicznych produktów, większość emisji gazów cieplarnianych wynika z użytkowania gruntów oraz z procesów zachodzących w gospodarstwach, takich jak stosowanie nawozów, zarządzanie obornikiem, jak i fermentację jelitową przeżuwaczy. Użytkowanie gruntów i procesy gospodarskie to przeważnie około 80% z wszystkich emisji produktów spożywczych. Transport ma w tym niewielki udział i zwykle stanowi mniej niż 10%. Dotyczy to nie tylko pojedynczych produktów, ale też całości diet. I tak na przykład jeśli weźmiemy całą Unię Europejską, to średnia dla transportu, oczywiście nadal w kontekście spożywanych produktów, to jedynie 6% gazów cieplarnianych. A gdy spojrzymy na rodzaj produktów, no to mleko i mięso i jajka odpowiadają za 83% z wszystkich emisji produktów jedzeniowych. No ale żeby mieć wszystko wyjaśnione, bo jeszcze przywołane zostały samoloty, to biorąc pod uwagę coś, co jest nazywane food miles, czyli jest to pomnożenie odległości, jaką pokonuje każda metoda transportu i masy przewożonych produktów, z czego wychodzą nam tak zwane tonokilometry, no więc samoloty odpowiadają za jedynie 0,16% z całego transportu jedzenia. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o problem numer 2. Przyjrzyjmy się trzeciemu problemowi, czyli niedostatecznie opłacanymi pracownikami.
W memie jest podany przykład komosy ryżowej, czyli quinoa. Jest to o tyle zabawne, że o ile wcześniej obawiano się, że wzrost popularności tego produktu na zachodzie wpłynie negatywnie na ludzi żyjących na przykład w Peru, bo tam uprawia się najwięcej tej rośliny, bo na przykład wywoła wzrost cen i autochtonów nie będzie stać na ten produkt. No więc później okazało się, że te obawy były bezpodstawne. A raport przygotowany przez International Trade Center pokazał, że zwiększony popyt na komosę wpłynął pozytywnie na sytuację biednych społeczności wiejskich z tamtego obszaru. Zakładam, że pewnie o to chodziło autorowi tego obrazka, ale po prostu nie doczytał, bo już miał przygotowaną tezę i po co sprawdzać informacje. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to ważny temat. Powinniśmy interesować się tym, jakie warunki pracy mają osoby, które stoją za produktami, które ostatecznie trafiają na nasze talerze. Obojętnie czy mowa o produktach roślinnych, czy odzwierzęcych. I jestem jak najbardziej za tym, by nagłaśniać nieuczciwe praktyki w każdym z tych sektorów. Więc jeśli masz pewność, że dany produkt powstał w sposób, którego nie akceptujesz, to jak najbardziej zachęcam do tego, by coś z tym zrobić. Ale jest tutaj jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć trochę więcej, bo jeśli się nie mylę, to przecież dobro ludzi jest dla nas wszystkich ważne. A zwracanie uwagi na to, jak opłacane są osoby i w jakich warunkach pracują przy produkcji jedzenia i dbanie o to, by te warunki były przynajmniej <laughs> dobre, to zajęcie szlachetne. A przed chwilą powiedzieliśmy sobie o kwestiach, które można poprawić w danym systemie, bo takimi kwestiami są chociażby zarobki. Warto więc zwrócić uwagę na to, jak wyglądają kwestie, które są wmurowane w jeden sektor i o których rzadziej się wspomina. Mowa o pracy na fermach przemysłowych i w rzeźniach. A wyjątkowo nie będziemy mówić o zwierzętach, ale o ludziach, którzy tam pracują. Praca w tych miejscach to codzienne obcowanie z cierpieniem zwierząt i przemocą. To kontakt z istotami, które nie chcą tam być i nie chcą umierać. To codzienne wykonywanie tych samych powtarzalnych ruchów w trudnych warunkach, na przykład gdy jest zimno albo ślisko, z ostrym nożem w ręce, co często powoduje liczne kontuzje. Na przykład w 2015 roku 5,4% pracowników ubojni w Stanach Zjednoczonych doświadczyło urazu lub choroby związanej z pracą. W latach 2015-2017 w amerykańskich rzeźniach zgłoszono 550 poważnych urazów, w tym 270 incydentów wymagających amputacji części ciała. Forma pracy w tych miejscach to także nieproporcjonalnie wysokie ryzyko rozwoju długoterminowych schorzeń. Na przykład według raportu Narodowego Instytutu Bezpieczeństwa i Higieny Pracy w jednym z zakładów w stanie Maryland 76% pracowników miało problemy z nerwami w co najmniej jednej ręce. Problemy fizyczne, których jest swoją drogą o wiele więcej, to jednak tylko część problemów pracowników tego sektora. Według przeglądu systematycznego badań opublikowanego w 2021 roku, pracownicy rzeźni mają wyższy wskaźnik występowania problemów ze zdrowiem psychicznym, w szczególności depresji i lęku, a także postaw agresywnych. W mojej książce wspominam także badanie z Australii, które sugeruje, że u pracowników przemysłu mięsnego, zarówno u hodowców, jak i u pracowników rzeźni, Poziom agresji jest na podobnym poziomie co u wielu osób przebywających w zakładach karnych. A wspomniany przegląd badań wskazuje, że istnieją dowody na to, że praca w rzeźni wiąże się ze zwiększonym poziomem przestępczości, zachowaniami antyspołecznymi, a nawet przestępstwami seksualnymi. W przypadku pracowników mowa także o czymś, co w medycynie określa się jako Perpetration-Induced Traumatic Stress. Jest to forma stresu pourazowego, która objawia się często depresją, paranoją, paniką i zaburzeniami dysocjacyjnymi. Występuje to też stosunkowo często u weterynarzy, ale u pracowników przemysłu mięsnego jest to bardzo częsty problem. Wpływa to też na problemy ze snem i koszmary. I tak na przykład w tekście z BBC o tytule Spowiedź pracownika rzeźni, były pracownik rzeźni mówi tak. Nie odniosłem fizycznych obrażeń, ale to miejsce wpłynęło na mój umysł. W nocy mój umysł dręczył mnie koszmarami, odtwarzając niektóre z okropności, których byłem świadkiem. Podobne słowa cytuję w książce, powołując się na reportaż Gail Eisnitz Slaughterhouse, w którym możemy przeczytać m.in. taką relację. Gdy stoisz tam każdej nocy i wbijasz nóż w owce, a one walczą z tobą, kopią cię, piszczą, starają się ugryźć, robią wszystko, aby przed tobą uciec, po pewnym czasie masz na to olew. Po prostu robisz swoje. Potem dochodzisz do punktu, w którym masz wrażenie, że wszystko, co dzieje się wokół, jest snem. Wtedy możesz myśleć o wszystkim innym i nadal wykonywać swoją pracę. Stajesz się emocjonalnie martwy i sadystyczny, jak sama firma. Kiedy tam pracowałem, byłem sadystycznym człowiekiem. I zdaję sobie sprawę, że łatwo o tym nie myśleć, nie mierzyć się z tym, z czym musiały mierzyć się i cały czas muszą osoby zabijające każdego dnia zwierzęta, które zjadamy. Warto pamiętać, że produkcja roślinna, w której oczywiście mogą i z pewnością występują patologie, złe traktowanie pracowników i tak dalej, przynajmniej jest pozbawiona części z tych elementów. Elementów, które są nierozerwalną częścią systemu eksploatacji zwierząt i których nie da się naprawić. Nie da się sprawić, że ludzka psychika poradzi sobie z taką dawką codziennego cierpienia i agresji. Jest to jednak temat tak ważny i tak szeroki, że zdecydowanie zasługuje na osobne nagranie. A póki co zachęcam do przeczytania książki, w której poświęcam temu osobny rozdział, i książki Ilony Rabizo W kieracie ubojni, która skupia się w całości na tym problemie. Linki znajdziecie poniżej. I jak zawsze ogromne podziękowania dla wszystkich osób wspierających mnie na serwisie Patronite, bez których te nagrania nie mogłyby powstać. Bardzo doceniam Wasze wsparcie i za to serdecznie dziękuję. To wszystko, co miałem przygotowane na dziś. Do zobaczenia już niebawem.